Mamy tutaj opis wyglądu dwóch trójkątów. Wiemy, że trójkąt T jeden, T jeden jest podobny do trójkąta T dwa. To oznacza, to podobieństwo trójkątów oznacza, że mm, jest pewna proporcja, która zachodzi między długościami boków i my tę proporcję nazywamy skalą podobieństwa. Żeby wyznaczyć taką skalę, musimy na początek spróbować znaleźć mm, odpowiednie długości odcinków, które będziemy mogli z sobą porównać. I zauważmy, że w zadaniu podano długości boków pierwszego trójkąta i z tych długości możemy policzyć obwód trójkąta, dodając oczywiście poszczególne długości. Stąd otrzymujemy czternaście centymetrów. Ponadto zauważ, że podany jest obwód drugiego trójkąta. Obwód wynosi trzydzieści pięć centymetrów. I teraz, jeżeli porównamy długości obwodów, przecież obwody to jest, jakbyśmy złożyli obwód trójkąta, to otrzymalibyśmy jeden długi odcinek, prawda? A zatem porównując długości tych odcinków, dowiemy się, jaka jest skala podobieństwa tych trójkątów. Więc porównajmy mniejszy trójkąt do większego trójkąta. Tutaj ta kolejność nie ma znaczenia. Moglibyśmy porównać w odwrotnej kolejności. czternaście dzielę przez trzydzieści pięć to jest, przepraszam, tu skracam przez siedem, czyli otrzymuję dwie piąte. O, taka jest skala podobieństwa. Ok. To jest skala podobieństwa mm, trójkąta pierwszego do trójkąta drugiego. I my na podstawie tej skali musimy teraz policzyć długości boków drugiego trójkąta. Drugi trójkąt jest większym trójkątem, widać to po obwodach, więc zamieńmy może tutaj tą skalę, zapiszemy, że to była skala trójkąta pierwszego do drugiego, natomiast pod spodem zapiszę skalę trójkąta drugiego do, do pierwszego. Muszę po prostu ten ułamek odwrócić. pięć drugich. I teraz weźmiemy bok, załóżmy A, z trójkąta pierwszego i przemnożymy długość tego boku przez skalę podobieństwa. I stąd otrzymamy dwadzieścia pięć drugich, to się równa dwanaście i jedna druga centymetra. O, taka jest długość pierwszego boku trójkąta T dwa. Następnie no tutaj możemy zauważyć, że trójkąt T jeden był trójkątem równoramiennym, bo mieliśmy boki tej samej długości, więc teraz policzmy jeszcze bok B.
To jest dwadzieścia drugich, po skróceniu to dziesięć, dziesięć centymetrów. No i możemy podać odpowiedź. Długości boków drugiego trójkąta wynoszą dziesięć, dwanaście i jedna druga, dwanaście i jedna druga centymetra.